Klasa wojskowa Zespołu Szkół w Policach zajęła pierwsze miejsce w czwartych ogólnopolskich Mistrzostwach Klas Mundurowych. To nie jedyny sukces tej klasy w ciągu zaledwie dwóch tygodni. Zwycięską musztrę paradną klasa wojskowa zaprezentowała dwudziestego szóstego kwietnia podczas zakończenia roku szkolnego maturzystów z Zespołu Szkół w Policach. Na początku kwietnia klasa wojskowa zwyciężyła w czwartych ogólnopolskich Mistrzostwach Klas Mundurowych zorganizowanych na Poligonie Drawskim.
Tam spośród dwudziestu czterech drużyn zajęliśmy pierwsze miejsce i to z, z ogromną przewagą. A to jest właśnie praca całego, całoroczna, całe, całych dwóch lat, jak są nasi uczniowie tutaj w tej klasie, więc jesteśmy najlepszą klasą, najlepszą klasą wojskową w Polsce.
Police zwyciężyły w pętli taktycznej. Piotr Szmyciński indywidualnie wygrał konkurencję w strzelaniu z K B K S.
Ciężko trenowaliśmy przez kilka, kilkanaście miesięcy, nawet y, poza zajęciami. Chodziliśmy rano, wstawaliśmy o godzinie szóstej i trenowaliśmy do tego, aby jak najlepiej nam to wyszło. No wrażenie, nie byliśmy nastawieni na to, że to wygramy. Mm, Tak liczyliśmy na drugie, trzecie miejsce, a wyszło co innego. No jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
To zawody o charakterze sportowo-obronnym. Sukces nie przyszedł łatwo. Uczniowie ciężko pracowali podczas treningów.
Przygotowywaliśmy się przez dwa miesiące. Chorąży dostał różne tam zagadnienia, które ćwiczyliśmy przez cały czas na zajęciach wojskowych. Yy, ogólnie yy, musztra jest łatwym zagadnieniem, jeżeli chodzi o wojskowość i łatwo nam przychodzi.
jedenastego kwietnia odbył się zachodniopomorski przegląd musztry klas mundurowych w Szczecinie. W klasyfikacji drużynowej zespół szkół zajął pierwsze miejsce, a Maciej Sławianowski zdobył tytuł najlepszego dowódcy.
Pokazywaliśmy musztrę obowiązkową e, oraz musztrę paradną. Do tego była jeszcze włączona piosenka, e, którą śpiewaliśmy. E, najcięższym elementem była właśnie musztra paradna, bo zgranie całego zespołu jest dość ciężkie, zwłaszcza że to nie jest zwykła musztra, gdzie jest zwrot, tylko po prostu trzeba się skupić, tak jak w tańcu tak naprawdę.
Tydzień później podczas zachodniopomorskich zawodów w Szczecinie uczniowie z Białej po raz kolejny odnieśli zwycięstwo.
W przeciągu dwóch tygodni zajęliśmy trzy pierwsze miejsca. Tym samym no, uważam, że jest niesamowite osiągnięcie. Chyba nikomu się nigdy nie, nie, nie udało w ten sposób zająć tak zaszczytne miejsca.
Klasa wojskowa idzie za ciosem i nie spoczywa na laurach. Przygotowuje się do ogólnopolskich zawodów musztry, które odbędą się trzeciego i czwartego czerwca w Zakopanem.